To panie burmistrzu, raz jeszcze poproszę.
Tak.
Dlaczego takie poświęcenie, żeby...
No, pierwsza sprawa tak, to jest centrum Polic. Drugi tak aspekt miał społeczny, z tego względu, że osoby, które przyjechały tu w latach 70. i chciały zamieszkać w dobrych budynkach docelowych, mieszkalnych, chwilowo musieli skorzystać z usług lokali hotelowych. I oni przyjechali tu, mieszkali, mieszkali i nagle sytuacja polityczna się zmieniła i nastąpił jak gdyby krach, ich program, ten, który był poprzednio realizowany, skończył się. I mieszkania już nie były zakładowe budowane dla celu zakładów chemicznych Police. Skończyła się pewna era i oni pozostali w tych zasobach hotelowych. I to niszczało, to było po prostu substancja, która wymagała ciągłego remontu, przecieki, gryzonie i bardzo, bardzo nieładny teren. No i podjąłem decyzję, już dawno podejmowałem decyzję, chociaż musiałem mieć duży wkład finansowy, żeby to zacząć realizować, bo to w jednym roku się nie zrobi. Trzeba było zaplanować skład finansowy i propozycję finansową na lata minimum jednej kadencji, jeszcze trochę, gdzieś półtora kadencji. Wykonać plan, później szukać pieniędzy. I to żeśmy realizowali, jak to dzisiaj już mówiłem, przez całą tą kadencję. No dzisiaj nastąpił ten akt oddania do użytku i to jest również zadowolenie, no, moje osobiste, na pewno tych osób, które zamieszkają w tych lokalach, już końcowych lokalach.
Te blaszaki należały do fabryki?
Nie, ta była substancja mieszkaniowa zakładów chemicznych Police, bo poprzednio jak się wszystko budowało w latach 70., to było wszystko zakładowe. Były mieszkania zakładowe, była przychodnia zakładowa, była miejski ośrodek kultury zakładowej, wszystko należało pod zakłady, również duża aglomeracja mieszkaniowa, jak to pani widzi za sobą, mieszkań zakładowych, zakładów chemicznych Police ówczesnych.
Gmina musiała to przejąć, te straszne budynki?
Nie, mogła nie przejąć, ale gmina przyjęła, bo czuła się odpowiedzialna. Skoro mamy już budynki nasze komunalne, to przyjęliśmy również pod zasób komunalny tą substancję hotelową, która tu była. No i tak to się stało. I to jest duży wydatek oczywiście, ale w tej chwili mam trochę lżej na sercu, że to zrealizowałem.
No właśnie, ale gmina da sobie radę ze względu na tak duże obciążenie?
Nie, no my realizujemy również jeszcze różne zadania inne i na razie sobie dajemy radę. Gmina jest wypłacalna, chętnie udziela nam kredytu, chociaż ja dużo kredytów nie biorę, chyba jak jest potrzeba. I w tej chwili jest bezpieczna gmina pod względem finansowym.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.